Linie lotnicze reklamują się, że są bardzo bezpieczne. Natomiast ja mam wrażenie, że tak wcale nie jest, bo kiedyś sobie utrudniło dalszą karierę polityczną małżeństwo Rokitów w samolocie, no, szczególnie Jan Maria, który no, jakby stracił ten wizerunek, poczuł się Polakiem.
Poczuł się Polakiem.
Ja akurat uważam, że miał sporo racji w tym, jako jedyny z tych wszystkich naszych bohaterów, bo afera była, ty jako człowiek o wrażliwości lewicowej powinieneś tym bardziej uznać argument Rokity, że jego...
Że złego Niemca zobaczył w kontrolerze.
Nie, tam cała afera polegała na tym, że położył płaszcz na pustym fotelu biznes klasy i uznano, że cham z klasy ekonomicznej, płaszcz chama z klasy ekonomicznej powinien leżeć na chamskim miejscu w klasie ekonomicznej, a nie w biznes klasie za tą firanką.
A to wtedy zaczął krzyczeć Rokita, biją mnie Niemcy!
No, co prawda trochę nim tam ci Niemcy rzucali po podłodze.
Druga wojna światowa.
Potem była historia pana Protasiewicza, który odreagował wszystkie kompleksy związane z długoletnią linią, proniemiecką linią swojej partii na Bogu ducha winnych jakichś tam pracownikach lotniska we Frankfurcie, ubliżając im od hitlerowców, no i będąc w stanie takim nieco błogosławionym, jak to zdarza się pasażerom wysiadającym z samolotu. No a teraz mieliśmy aż trzech zawodników, którzy tam stoczyli walkę z obsługą Ryanaira o to, czy można pić tam alkohol, czy nie, wnoszony. Fakt jest faktem, że jest to dość powszechny zwyczaj, że się w wolnocówce coś tam kupuje i bierze do kieszeni w samolocie. Przyznaję, też mi się zdarzało.
Lepiej, że pili w samolocie, niż jakby pili w samochodzie, którym by ktoś kierował z nich jeszcze.
Natomiast nie robiłem czegoś innego. Ja jak tak robiłem, nawet jeżeli mi się tak zdarzyło, to sobie za ten bilet zapłaciłem. Natomiast ci panowie, jak się okazało, zapłacili za samochód do Madrytu. No, czyli generalnie rzecz biorąc mieli dokonać takiego wielkiego poświęcenia, przejechać całą Europę,
Jeszcze hotele.
zakładając, że zaczyna się ona na Warszawie, a kończy na Madrycie. No, natomiast polecieli tanimi liniami i wyszła z tego straszna chryja. Są słusznie ganieni, zapewne kariery panów Jackiewicza, Kamińskiego i przypominam, że Mariusza Antoniego Kamińskiego, bo już oczywiście dzisiaj była feria w różnych mediach, specjalnie strzelam w takich sytuacjach po stacjach radiowych, żeby zobaczyć, ilu matołków myli Mariusza Kamińskiego z CBA z Mariuszem tym właśnie A.
Hoffman. Dużo ich jest. No, jest jeszcze inny Kamiński, jeszcze trzeci.
Kamińskim. No to jest jeszcze jest Michał Kamiński, w ogóle Kamińskich to jest pełno w Polsce.
No i co najważniejsze, kolegi Adama Hofmana, no, który jest jednak dość wpływową postacią w PiSie, zalicza od czasu do czasu wpadki. One są czasami nawet takie dosyć sympatyczne, bym powiedział, i rubaszne, no ale któraś z kolei może go pogrzebać.
Znaczy tak. Mhm.
I pytanie, czy ten samolot pogrzebie te kariery polityczne, no i co zrobi?
Znaczy tak.
Czy politycy nie powinni latać samolotami w takim razie?
Znaczy Kaczyński się wkurzył i ich od razu zawiesił. Moim zdaniem wkurzył się nawet nie dlatego, że tam coś strasznego się stało, bo ja nie wiem, czy coś strasznego się stało, to jeszcze sprawa będzie wyjaśniana, no tylko, że PiS się jednak prezentował jako ta partia moralnego porządku i właśnie, że tutaj sitwa z PO, a przypominam, sitwa z PO była na tej podstawie, że jeden polityk z PO kupił sobie ośmiorniczki i PiS, że tak powiem, poczekaj, uogólnił, że partia jest sitwą.
To ty.
I teraz, jeżeli mielibyśmy tak rozumować, to jeżeli pan Hofman bierze sobie 3000 zł z dwoma kolegami, no to można powiedzieć, że PiS jest sitwą, więc ja się nie dziwię nerwowej reakcji Kaczyńskiego. Ale jeszcze jedno zdanie o tej sprawie, bo ja szczerze powiedziawszy nie wiem, czy jest sprawa.
A to ty nie, ale przepraszam, to ty w całej aferze taśmowej dostrzegasz tylko to, że ktoś zamówił ośmiorniczki?
Poczekaj, bo... No nie, ale z tą sitwą, no to jednak do tego się odnosiło.
No nie, sitwa to jest Sławek Nowak, który załatwia z szefem skarbówki, żeby ukręcili łeb jego sprawie.
No tak, ale te ośmiorniczki były medialnie bardzo głośne.
To jest sitwa. I nie mieszajmy dwóch systemów walutowych, żeby nawiązać do klasyka, bo naprawdę sitwa to jest całkiem co innego i sitwa z PO naprawdę istnieje.
Nie, okej, ale jak chodzi o te ośmiorniczki... Nie rozumiem, ale w tym wypadku, ja rozumiem, tylko chodzi mi w tym wypadku o to, że PiS się przedstawia jako ta partia moralności, no i to jest trochę kompromitujące, ale ja mam tak, albo tam był kryminał, to znaczy, że Hofman z dwoma kolegami, no bo on chyba jest najwyżej tam jednak rangą, Hofman z dwoma kolegami przejechali, przelecieli samolotem za, nie wiem, 800 zł, czy tam 700, wzięli 3000, krótko mówiąc ukradli 2300 i wtedy to jest chyba przestępstwo nawet.
Mhm.
Albo oni zastąpili samochód samolotem, zapłacili taniej i troszkę za późno zwrócili pieniądze. I wtedy to chyba nie jest w ogóle sprawa, więc ja nie wiem. Jedna afera, która jeszcze była, ale to jest afera moim zdaniem powszechna, co jakby nie usprawiedliwia ich wcale, że oni lecieli na posiedzenie Rady Europy i za przeproszeniem sobie zlali to posiedzenie, to znaczy Hofmana tam zdaje się, że w ogóle nie było, a Kamiński wpadł na chwilę. No i to jest rzeczywiście trochę bulwersujące.
Jest to bardzo naganne, a teraz tylko jedna rzecz nie w obronie tych panów, aczkolwiek generalizacja jest trochę obroną, więc ja ich absolutnie, absolutnie nie bronię. To, co zrobili, jest strasznie słabe. Strasznie słabe jest też to, że powiem tak, Wiktor Świetlik jak leci sobie prywatnie spotkać się ze znajomymi gdzieś tam w innym kraju, to może się zachować inaczej niż jeżeli leci trzech polityków. No, mogli, nie wiem, zostać dziennikarzami tutaj do Superstacji przychodzić albo taksówkarzami, prawda, mogli, nie wiem, założyć firmy, wtedy by się ich ganił w tym programie.
No to.
Jeżeli zdecydowali się na tego rodzaju zawód, to on się wiąże z pewnymi wyrzeczeniami, bym powiedział. No i natomiast jedna rzecz w ich obronie, może nie w ich obronie, ale w obronie w tym sensie, że oni zrobili to, co robią dokładnie wszyscy.
A czy wiesz, jeżeli też...
I dokładnie, drogi Piotrze, zdecydowana większość europarlamentarzystów, a przynajmniej bardzo duża część, nie chcę mówić, że większość, ale bardzo duża część, W sposób legalny lub nielegalny okrada europejskiego podatnika instytucje Europarlamentu. Robią to przychodząc, wpisując się na posiedzeniach, wychodząc, tak?
No tak.
Wpisując się na kilkudniowe posiedzenia, wychodząc i zostając jeden dzień w Brukseli. Robią to, robiąc regularny ten wałek właśnie, już pomijam tam biura poselskie, wszystkie inne rzeczy, jakieś fundacje, fundusze kierowane przez Europarlament, bo tam to są takie grubsze złodziejstwa, nie takie jakieś tam na 500 euro albo na 1000, ale na 500 euro albo na 1000 kradnie się przede wszystkim właśnie na podróżach, ponieważ na przykład europosłowie i niektórzy urzędnicy mają refundowaną biznes klasę, więc oni latają klasą ekonomiczną, która jest wielokrotnie tańsza, albo nawet latają tanimi liniami, albo jeżdżą samochodem w rozmaity sposób.
No tak. Mhm.
I w ten sposób zarabiają ogromne, no ogromne jak dla zjadacza chleba, bo dla europosła niby nieduże pieniądze, ale zawsze tych parę tysięcy euro miesięcznie dodatkowo przytuli.
No tak. Tylko jak mówię, tylko...
I co swojego czasu opisało to zresztą dwóch polityków.
Mhm. Tak, to prawda.
Jeden się przyznał, zresztą chyba był to Torys brytyjski, który opisał to, że sam ile kasy wyprowadził w ten sposób na biletach lotniczych, na biletach pociągowych, na TGV, na autopociągu, który jeździ tunelem.
Nie, to zgoda. Tylko przypominam,
I również opisał to dość dobrze Marek Migalski w książce Europarlamencie, jak po prostu wszyscy nam kręcą tego rodzaju wałki.
tylko że... Pewnie tak, tylko że Prawo i Sprawiedliwość, przypomnę, no zawsze się stylizowało na tą partię moralnego porządku, zasad i tu jest, podstawili się, krótko mówiąc, tak?
Pełna zgoda. Aczkolwiek wiesz, ja ci powiem tak, no, jeżeli był problem na przykład w Solidarnej Polsce, która była jeszcze bardziej, powiedzmy, konserwatywną partią niż Prawo i Sprawiedliwość, problem tego polityka, no, który tam lubił tam czasami sobie zapłacić za seks i jeszcze straszyć te panienki, no to rzeczywiście tu można powiedzieć o dużej obłudzie.
A Kurski, który jeździł 140 na godzinę, 160.
Natomiast przepraszam cię bardzo, czy Ruch Palikota, SLD albo jakakolwiek nawet najbardziej libertyńska partia w Polsce pochwala złodziejstwo albo kradzież? Nie, przepraszam bardzo. Janusz Palikot, który zataił pewne rzeczy w swoim zeznaniu podatkowym, niczym się nie różni od tego, jakby to zrobił choćby jakiś najbardziej świętobliwy polityk prawicy.
Prawda.
Akurat wszyscy politycy twierdzą, że nie wolno łamać prawa, nie można oszukiwać na rozmaitych rozliczeniach.
To prawda, tylko że nie wiemy jeszcze, ja nie wiem tego rzeczywiście, czy Hofman, Kamiński, że tak powiem, ukradli te dwa, trzy. Bo jeżeli oni jednak jakieś faktury musieli składać, no musieli, no tak to się rozlicza. Więc jeżeli oni mieliby oszukać, to musieliby chyba coś sfałszować po prostu. No bo jak to wygląda? Jeżeli lecieli samolotem, jeżeli było fałszerstwo, to jest przestępstwo po prostu.
Mhm. Tak, znaczy powiem tak, zrobili też strasznie głupio. No, znaczy no, na pewnym poziomie się już nie robi, no, przynajmniej w takim razie się uważa, żeby się... Ja też nie twierdzę na pewno, że oni to ukradli, że oszukali, zobaczymy, tak pewnie będzie... Mieliśmy wiele takich sytuacji, że politycy zderzali się z tego rodzaju zarzutami. Natomiast no, nie zmienia to faktu, że cała ta awantura jeszcze w tym samolocie, prawda, jakieś to wyciąganie tych.
No trochę żenujące. <laughs>
No nie, no ja wymagam, jeżeli polscy posłowie mają tak robić, to już ja wolę zostać tym posłem.